Ta ziemia taka czysta, jakby unieciona skrzydłem anioła.
Napisz do ciebie kilka słów.
Cicha i równinna.
Chociaż wiem, nie dojdą pewnie
Tyle już wycierpiała, a zawsze dziecinna.
Piszę znów do ciebie ten ostatni raz.
Ufa, że dobroć jest tylko dobrocią, a prawo tak jest prawem, jak wola się złocą.
Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich.
Tak rozpoczęło się powstanie listopadowe.
Synek pewnie urósł, za mnie przytul go.
W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
Lepiej odejść stąd.
W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie.
Teraz jeszcze lepiej odejść stąd. Takie jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle być. Lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoi w ujściu kresu moich dróg.
6 sierpnia ruszyły do walki Legiony Piłsudskiego.
Każą nowy świat już.
Rozpoczął się ostatni etap walki o wolność.
Ten brzozowy las, ten obój dróg. Jeszcze tylko westchnę ten ostatni raz. Jeszcze myśl ostatnia.
Trzeba nam się modlić. Teraz musimy być mocni w wierze, w nadziei i w miłości. Jutro, 16 stycznia 1984 roku, znowu idę na przesłuchanie.
Wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie męczony odtąd wiernie przy Tobie mógł trwać. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana,
Oburzeni aresztowaniem kapelana robotników 19 lipca 1984 roku skierowali do Kancelarii Sejmu PRL pismo o następującej treści.
Jesteśmy głęboko wstrząśnięci i oburzeni wiadomością o wystosowaniu aktu oskarżenia przeciwko księdzu Jerzemu Popiełuszce.